Jesteśmy w pokoju Żeromskiego, Stefana Żeromskiego. Z tyłu są książki jego twórczości. Znajdujemy się w zamku w Krokowej. Tutaj był kręcony Wiatr od morza. I Stefan Żeromski jest takim artystą dość znanym pisarzem, który przebywał tutaj na zamku. Ciekawym jest, że po wielu, wielu latach ty znalazłeś się jako równie wybitny artysta, pisarz, być może w przyszłości reżyser, też na tym zamku i właśnie w tym pokoju podczas rozmowy ze mną.
Tak, to niezwykłe.
Ksiądz profesor Włodzimierz Sedlak mówił, że życie jest światłem, że Bóg jest światłem. To może w pierwszym przykazaniu brzmiącym nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, mówi ono o tym, żeby nie znajdować w rzeczach.
Albo po prostu, albo nie będziesz ściemniał na przykład, nie? Bo jeżeli Bóg jest światłem, to ciemność jest jego przeciwieństwem, a właściwie brakiem światła. Ciemność sama w sobie nie istnieje, tylko jest po prostu kwestią braku światła. W ogóle jakie światło jest ważne w filmie, prawda?
Jakie?
No, jest podstawowe. Najlepiej wiedzą o tym operatorzy filmowi. No. Kwestia światła to jest kwestia filmu, tego co widać. No. Bez światła byłoby to zwykłe słuchowisko nagrane na kamerę. No. Już nie film. Kobieta i mężczyzna, jak stanowią rodzinę, to jest świętość i włażenie tam z buciorami no nie służy dobrze, nie? Rozbija to. Ale teraz chodzi o to, żeby właśnie rozbić to wszystko, nie? Żeby wyseparować człowieka, każdego człowieka wyseparować i mu stworzyć taką bańkę. Tak działają media społecznościowe i wszystkie rzeczy oparte na sztucznej inteligencji, na algorytmach. Generalnie telefony komórkowe, które stały się właśnie takim narzędziem, że tak odseparowują nas, tak łapią za ryj i nadają ci takie treści, w których czujesz się w tej bańce super i już cała reszta nie interesuje. Nie?